Witam Państwa serdecznie w salonie MINI Dobrzański w Krakowie. Zapraszam na krótki spacer. Zaczniemy od modelu Mini Cooper w wersji elektrycznej. Deklarowany zasięg samochodu to dwieście trzydzieści dwa kilometry. Naładowanie takiego samochodu od zera do osiemdziesięciu procent ładowarką D C o mocy pięćdziesięciu kilowatów zajmie nam tylko i wyłącznie trzydzieści pięć minut. W tym klimatycznym punkcie w naszym salonie klienci odbierają swoje nowe samochody Mini. Mam nadzieję, że wkrótce się tutaj zobaczymy. dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku dwóch kierowców rajdowych zaskoczyło cały motoryzacyjny świat, wygrywając słynny rajd Monte Carlo właśnie takim modelem. Morris Mini Cooper S możemy zobaczyć u nas na salonie. Trzydrzwiowe Mini John Cooper Works z silnikiem dwulitrowym o mocy dwieście trzydzieści jeden koni pozwala nam przyspieszyć do stu kilometrów na godzinę w czasie sześciu sekund oraz rozpędzić ten samochód na torze do maksymalnej prędkości dwieście czterdzieści sześć kilometrów na godzinę. Wszystkie samochody dostępne na salonie są samochodami do sprzedaży. Zapraszam do zapoznania się z ofertą samochodów gotowych do odbioru z możliwością finansowania dla firm oraz klientów indywidualnych. W ofercie salonu MINI Dobrzański mamy również oryginalne gadżety, ubrania i dodatki, a także akcesoria czy oryginalne części do samochodów Mini. Zapraszam na jazdy testowe. Widzimy się w salonie MINI Dobrzański. Do zobaczenia.